Dzień dobry, nazywam się Artur Banach i zapraszam Państwa na szkolenie i zapraszam Państwa do przygotowania wniosku i biznesplanu wraz z planem marketingowym w działaniu Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich Premia na rozpoczęcie działalności pozarolniczej z dotacją sto pięćdziesiąt, dwieście lub dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Wnioskami o dotacje unijne zajmuję się od dwa tysiące pierwszego roku, od programów przedakcesyjnych SAPARD. Skutecznie, jak Państwo widzicie, już dwadzieścia lat. Dzięki mojemu wsparciu i pracy kilka tysięcy osób uzyskało dotacje. Oczywiście nie pracuję sam, wraz ze mną kilkanaście osób pracuje na Państwa sukces. Wnioski wykonujemy dla osób z terenu całej Polski. <clears throat> W czym możemy Państwu pomóc? Dzięki doświadczeniu i wiedzy pomożemy przebrnąć przez skomplikowane zasady programu. Doradzimy, jak uzyskać dofinansowanie na własną firmę. Pomożemy w wyborze działań, za które uzyskuje się punkty. Przygotujemy wniosek, biznesplan wraz z planem marketingowym i złożymy je w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Poprowadzę tam wniosek jako Państwa pełnomocnik. Uzupełnimy i poprawimy ewentualne błędy. To do nas przyjdzie wezwanie do uzupełnienia dokumentów i to my dopilnujemy terminów na to uzupełnienie. Państwo dostarczacie nam pocztą, e-mailem wymagane dokumenty i informacje. Po otrzymaniu decyzji składamy wniosek o wypłatę pierwszej raty i rozliczamy projekt, przygotowując sprawozdanie z jego realizacji oraz wniosek o wypłatę drugiej raty pomocy. Poprowadzimy Państwa księgowość, ostrzegając przed popełnieniem błędów w rozliczeniu dotacji. Cały czas, czyli pięć lat od wypłaty pierwszej raty, zarówno ja, jak i moi współpracownicy jesteśmy do Państwa dyspozycji w zakresie spraw związanych z dotacją. Kto może złożyć wniosek? Osoba ubezpieczona nieprzerwanie w K R U S dwanaście miesięcy poprzedzających dzień złożenia wniosku jako rolnik, małżonek rolnika lub domownik. Z jednego gospodarstwa może być kilka wniosków. Każde z osób spełniających wymogi może złożyć taki wniosek. Gospodarstwo rolne, w którym pracuje wnioskodawca, musi być położone w miejscowości znajdującej się na terenie gminy wiejskiej lub gminy miejsko-wiejskiej z wyłączeniem miast powyżej pięciu tysięcy mieszkańców lub gminy miejskiej z wyłączeniem miejscowości powyżej pięciu tysięcy mieszkańców.
Miejsce zamieszkania wnioskodawcy też powinno być w wyżej wymienionych miejscowościach w przypadku inwestycji niezwiązanych z nieruchomością. <clears throat> Wykluczone z ubiegania się o tą premię są osoby, które otrzymały dofinansowanie w ramach P R O W dwa tysiące czternaście dwadzieścia w programach Restrukturyzacja małych gospodarstw z premią sześćdziesiąt tysięcy złotych i premie dla młodych rolników wypłacane w dwóch ratach osiemdziesiąt tysięcy lub sto dwadzieścia tysięcy złotych pierwszej raty. Jeżeli wnioskodawca jest wykluczony, to proszę Państwa, małżonek, jeżeli spełnia wymogi, czyli jest ubezpieczony w KRUS-ie te dwanaście miesięcy, może złożyć taki wniosek na rozpoczęcie działalności pozarolniczej. Rozpoczynający działalność pozarolniczą pierwszy raz od dwudziestu czterech miesięcy mogą otrzymać sto pięćdziesiąt tysięcy na samozatrudnienie, czyli osoba, która składa wniosek bez tworzenia miejsc pracy, może dostać sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. <clears throat> dwieście tysięcy samozatrudnienie plus jeden etat. Ten etat to jest, proszę Państwa, umowa o pracę w pełnym wymiarze czasu pracy. dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych, <clears throat> przepraszam, samozatrudnienie plus dwa etaty. Na jeden etat mogą składać się na przykład dwie osoby po jednej drugiej etatu. Zatrudnienie może być zatrudnieniem średniorocznym, czyli na przykład dwa etaty przez sześć miesięcy, a przez następne sześć miesięcy bez zatrudnienia, czyli średniorocznie mamy jeden etat. Takie zatrudnienie może być robione w przypadku działalności sezonowych. Prowadzący działalność na podwójnym krusie mogą ubiegać się o to dofinansowanie na rozpoczęcie nowego profilu działalności, czyli na inne kody P K D niż te, które były w Centralnej Ewidencji Działalności Gospodarczej w ostatnich dwudziestu czterech miesiącach i tylko na utworzenie nowych miejsc pracy. Przedsiębiorca nie liczy się jako etat. sto pięćdziesiąt tysięcy złotych jeden etat, dwieście tysięcy złotych dwa etaty, dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych trzy etaty. W tym naborze mogą składać wnioski osoby, które korzystały w P R O W dwa tysiące siedem dwa tysiące trzynaście z różnicowania w kierunku działalności nierolniczej lub w lokalnych grupach działania identycznym, y, działaniom.
Punktacja wniosku. Wniosek, żeby podlegał ocenie, musi uzyskać minimum cztery punkty. Punkty są przyznawane w następujących kategoriach. Wiek nieukończone czterdzieści lat. W takim przypadku wnioskodawca otrzymuje jeden punkt. Innowacyjność na terenie gminy przyznawane są dwa punkty. Bezrobocie w powiecie od zera do dwóch punktów. W przypadku gminy o najniższym bezrobociu wniosek otrzymuje zero punktów, w przypadku gminy o najwyższym bezrobociu dwa punkty. Kwalifikacje, czyli wykształcenie wnioskodawcy. W przypadku wykształcenia średniego lub wyższego y, otrzymujecie Państwo trzy punkty. Jeżeli macie wykształcenie zawodowe i to wykształcenie jest przydatne w podejmowanej działalności, również otrzymujecie trzy punkty, czyli wykształcenie zawodowe musi być już wykształceniem kierunkowym w kierunku rozpoczynanej działalności gospodarczej. Jeżeli wniosek przewiduje, czy biznesplan przewiduje zatrudnienie ponad jednego, a mniej niż dwa etaty, wtedy otrzymujecie Państwo pięć punktów, zatrudnienie dwa etaty sześć punktów, zatrudnienie trzy etaty siedem punktów. Po otrzymaniu od Państwa danych przystępujemy do opracowania wniosku i biznesplanu wraz z planem marketingowym, a następnie składamy te dokumenty w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w terminie do końca naboru wniosków. Po zakończeniu naboru w terminie do sześciu miesięcy agencja ocenia wniosek, następuje jego weryfikacja, agencja wzywa do złożenia wyjaśnień, uzupełnień i wydaje decyzję przyznania pomocy, jeżeli wniosek uzyskuje odpowiednią ilość punktów i przejdzie ocenę Agencji Restrukturyzacji. Następnie w terminie do dziewięciu miesięcy od daty otrzymania decyzji należy założyć działalność i złożyć wniosek o wypłatę pierwszej raty pomocy. Jeżeli Państwo tego nie zrobicie w tym terminie, decyzja wygasa. Tutaj nie można sobie w tym działaniu wydłużać terminów. Termin jest po prostu wynikający z kodeksu postępowania administracyjnego nieprzekraczalny.
Wypłata pierwszej raty następuje w terminie do trzech miesięcy od złożenia wniosku o wypłatę pierwszej raty. Wniosek o wypłatę drugiej raty należy złożyć przed upływem dwóch lat od wypłaty pierwszej raty. Przed tym wnioskiem oczywiście należy zrealizować biznesplan, czyli wydać całą kwotę premii, czyli to, co Państwo otrzymaliście, te osiemdziesiąt procent, plus zaangażować środki własne bądź kredyt, następnie utworzyć planowane miejsca pracy, a wnioskodawca przed złożeniem tego wniosku o drugą ratę musi ubezpieczyć się w ZUS w pełnym zakresie z tytułu prowadzenia działalności pozarolniczej. Po czy w trakcie tych trzech miesięcy od złożenia tego wniosku następuje <clears throat> oczywiście po kontroli wypłata drugiej raty pomocy. Od daty, proszę Państwa, wypłaty tejże drugiej raty należy utrzymać zatrudnienie przez okres dwóch lat. Po tym okresie etat można zlikwidować. Koniec Państwa zobowiązań następuje po upływie pięciu lat od wypłaty pierwszej raty pomocy. Kwota pomocy wypłacana jest w dwóch ratach. Pierwsza rata osiemdziesiąt procent kwoty wnioskowanej po założeniu działalności i złożeniu wniosku o wypłatę pierwszej raty. Druga rata dwadzieścia procent po zrealizowaniu biznesplanu i wydaniu całej kwoty. Ta druga rata ma charakter refundacji poniesionych wydatków. Wnioskodawca, który w prowadzonej działalności nie będzie płatnikiem podatku V A T, rozlicza premię z podatkiem V A T. V A T jest tutaj kosztem kwalifikowanym. Wnioskodawca, który będzie płatnikiem podatku V A T w działalności, rozlicza premię netto. V A T nie jest w tym przypadku kosztem kwalifikowanym, ale ten przedsiębiorca może ten V A T rozliczyć z Urzędem Skarbowym. Minimum siedemdziesiąt procent kwoty premii należy wydać na nowe środki trwałe. Są to nowe maszyny, urządzenia, na przykład inwestycje budowlane, zakup wyposażenia, zakup środków transportu, ale tylko na potrzeby wykonywanej działalności. Nie możecie Państwo kupować środków transportu do transportu drogowego towarów. Zakup samochodów osobowych do pięćdziesięciu procent wartości dotacji.
Zakup gruntów i budynków na potrzeby prowadzonej działalności gospodarczej. Na te środki trwałe można, proszę Państwa, wydać całą kwotę premii, całe sto procent. Oczywiście te środki muszą służyć do prowadzenia działalności pozarolniczej. Maksymalnie do trzydziestu procent kwoty premii można wydać na inne działania, na przykład na środki do produkcji, przykładowo stal do produkcji ogrodzeń, na przykład towary handlowe, czyli towary do dalszej odsprzedaży. Koszty działalności gospodarczej, w tym koszty ZUS, paliw, ubezpieczeń, koszty szkoleń niezbędnych do prowadzenia działalności gospodarczej. Można tych kosztów nie brać pod uwagę w wydatkach premii. Możecie Państwo wydać całą kwotę na zakup środków trwałych. Przypominam też, że te środki obrotowe, podobnie jak środki trwałe, muszą być wydane do momentu złożenia wniosku o wypłatę drugiej raty pomocy. Rozpoczynający działalność na zusie przez pierwsze sześć miesięcy prowadzenia działalności mm, opłacają wyłącznie składkę zdrowotną. Następne dwadzieścia cztery miesiące mogą opłacać ulgowy ZUS. Oczywiście dotyczy to tylko tych osób, które w ostatnich pięciu latach nie prowadziły działalności gospodarczej. Osoby, które są ubezpieczone co najmniej trzy lata nieprzerwanie w KRUS-ie, mogą od momentu y, założenia działalności być na tak zwanym podwójnym KRUS-ie y, i na tym KRUS-ie mogą być do momentu złożenia wniosku o wypłatę drugiej raty. Przed złożeniem tego wniosku nale- należy przejść na ZUS, ubezpieczyć się w zusie z tytułu prowadzenia działalności pozarolniczej. Drodzy Państwo, na dzień dzisiejszy koszty związane z etatem przy najniższym wynagrodzeniu to kwota trzy tysiące sześćset dwadzieścia sześć złotych czterdzieści sześć groszy. Koszty samego ubezpieczenia pracownika bez wynagrodzenia to kwota tysiąc dwieście sześćdziesiąt dwa złote dziewięćdziesiąt groszy. Należy pamiętać, że te wynagrodzenia będą rosły, więc składki ZUS także.
Zasady realizacji biznesplanu i zasady projektu. Małe podsumowanie. Działalność rejestruje się w terminie do dziewięciu miesięcy od otrzymania decyzji w Centralnej Ewidencji Działalności Gospodarczej w Urzędzie Gminy, właściwym dla miejsca zamieszkania przedsiębiorcy, wpisując kody P K D wyłącznie z biznesplanu. Nie dodajecie Państwo w tym momencie żadnych innych kodów P K D. Przed upływem terminu dziewięciu miesięcy od otrzymania decyzji należy też złożyć wniosek o wypłatę pierwszej raty pomocy. Jeżeli Państwo tego wniosku nie złożycie, decyzja zostaje anulowana. Drodzy Państwo, działalność ma być prowadzona nieprzerwanie pięć lat od wypłaty pierwszej raty pomocy. Nie możecie jej zamykać, zawieszać, bo to skutkuje zwrotem pomocy. Przed złożeniem wniosku o drugą ratę wnioskodawca musi ubezpieczyć się w zusie, jeżeli jest na podwójnym KRUS-ie i w przypadku, jeżeli biznesplan przewiduje tworzenie miejsc pracy, mają, ma zatrudnić pracowników zgodnie z biznesplanem. Zatrudnienie ma być na umowę o pracę i trwać dwa lata od wypłaty drugiej raty pomocy. Oczywiście musi być rozpoczęte przed złożeniem wniosku o wypłatę tejże drugiej raty pomocy. Nie można zatrudniać najbliższej rodziny ani małżonków. Realizacja biznesplanu maksymalnie do dwóch lat od wypłaty pierwszej raty pomocy i w tym czasie należy wydać pełną kwotę pomocy sto pięćdziesiąt, dwieście lub dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Wydatki w biznesplanu powinny być płacone z konta wnioskodawcy. Nie możecie Państwo zapłacić kartą innego członka rodziny, ani zakupić tych środków trwałych czy obrotowych z, płacąc z konta innego członka rodziny. Po to macie Państwo konto firmowe, żeby z tego konta dokonywać płatności. Wnioskodawca musi co roku składać do Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa sprawozdanie z osiągniętych obrotów w firmie. Jeżeli Państwo będziecie prowadzić u nas księgowość, my będziemy te raporty składać w Państwa imieniu nieodpłatnie.
Maszyny, urządzenia, wyposażenie, narzędzia, samochody muszą być nowe. W przypadku pojazdów rejestrowanych wnioskodawca musi być pierwszym właścicielem. Przychody z działalności powinny pokryć koszty działalności, w tym koszty zatrudnienia. W przypadku inwestycji związanej z nieruchomością należy zmienić w starostwie powiatowym sposób jego użytkowania z rolniczego na usługowy, zgodnie oczywiście z profilem działalności w oparciu o obowiązujące przepisy. W przypadku budowy budynku przy udziale premii do wniosku o wypłatę pierwszej raty pomocy należy przedstawić prawomocne, ostateczne pozwolenie na budowę. Wnioskodawca może w okresie trwałości projektu, czyli po rozliczeniu drugiej raty, podjąć pracę. Nadal oczywiście musi prowadzić działalność pozarolniczą. Wnioskodawca ma prawo dokonać zmian założeń biznesplanu, na przykład może zmienić kody P K D, może zmienić inwestycje, może skorygować kwotę pomocy w dół, o ile jest taka możliwość, czyli jak nie straci punktów. Szczegółowe informacje o programie zawarte są, proszę Państwa, na stronie Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa i w rozporządzeniu Ministra Rolnictwa dotyczącym tego działania. Wnioskodawcę czy przedsiębiorcę obowiązują wszystkie przepisy dotyczące prowadzenia działalności gospodarczej, prawo budowlane, ustawa o rachunkowości, o podatku V A T i inne. Przypominam Państwu, że nieznajomość przepisów nie zwalnia od odpowiedzialności. Serdecznie zapraszam Państwa do przygotowania wniosku i biznesplanu w naszej firmie, a potem oczywiście do prowadzenia księgowości w naszej firmie Biuro Rachunkowe A B C Spółka z o o. W pakiecie otrzymujecie Państwo korzystne, korzystniejsze cenowo rozwiązania i opiekę przez pięć lat trwania projektu. Więcej informacji na temat tego i innych projektów znajdziecie Państwo na stronie banach dotacje kropka p l. Bardzo proszę Państwa o pytania, najlepiej na maila artur małpa banach dotacje kropka p l, ale w sytuacjach trudnych też proszę dzwonić na numer sześćset cztery pięćset sześć sto dziewięćdziesiąt osiem. To jest mój numer telefonu. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę i życzę, żebyście Państwo, prowadząc własne firmy, płacili duże podatki, bo duże podatki to także duże dochody.